STS Zakłady Bukmacherskie, sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Zrób proszę 20 pompek za spóźnienie.
Nie, nie mogę.
Proszę cię, tu zrób.
Ale to musimy najpierw
Na którą miałeś być? Na 13, a teraz pół do 14.
Musimy Jacka wyegzekwować od tego, że się spóźnił na konferencję prasową.
Nie, w ogóle nie interesuje mnie to.
Quítate, hombre. Estate quieto, hombre. Vaya puto culo. La oreja, gilipollas. Estate quieto, Dani. No juegues con eso, tío. Tío.
Al cero, hombre, venga, va.
Que me deje, venga. Déjame ya. Venga, tira para allá.
Bojan, something is strong?
No, it's till I don't see myself in the mirror.
You look beautiful.
O, dziękuję bardzo.
Tylko nie <laughs> pokazuj tego Bojana, bo przebrzydko wygląda teraz, nie? Nie pokazujcie tego. Nie no, masakra, ogólnie słowem. Ja też nie za bardzo, ale on katastrofa. No co my? Danny, you look very good. Honestly. Really, believe me. If I would be the girl, I would fall in love with you. Right now. Ale te, kto mają dobrą brodę, ale zobacz, te, kto mają dobrą brodę, zobacz, jak na przykład Tiru, czy ten Izra, zobacz, jak fajnie wygląda to, nie? Przepraszam, ktoś dzwoni. Ja by zaraz Było dziś trochę śmiechu, ale panowie, teraz poważnie, badajcie się.
My name is Borat. <laughs> Oh my god. Yeah.